Dobrze, szot wrócony, w końcu mogę przejść do swojego ulubionego zajęcia, czyli opierdzielania się. Co jest grane? Czemu jest tyle powiadomień? Brat? O co chodzi? Czy ty może wiesz coś o jakimś Q&A na moim kanale? Nie, nic nie wiem. Radzę ci nie kłamać, bo urośnie ci nos jak u Pinokia. W takim razie powiem prawdę, to ja wrzuciłem fałszywą informację o Q&A. Widzowie zadali pytania i teraz ty musisz zrobić, że co? Pa! Co? Ja ci dam! A ostrzegałem rodziców, by nie robili mi brata, bo widzę z jego generacja alfa. A teraz Q&A muszę robić. Jeśli był George sam w domu, to czy będzie George sam w Nowym Jorku? Wielu mnie pyta, czy będzie druga część i muszę powiedzieć, że mam pomysł, by zrobić George sam w Warszawie, ale niestety raczej nie pojawi się w te święta, gdyż robienie pierwszej części zajęło strasznie długo czasu i nie mam zamiaru tego powtarzać. Dlaczego catnap pod koniec poprzedniego Q&A cię atakował? Nie wiem, bez powodu zaczął mnie bić na urodzinach mojego kuzynka, więc wtedy by się zemścić, użyłem sprawdzonej taktyki, zacząłem do niego mówić w złym zaimku, przez to był jeszcze bardziej zdenerwowany i dlatego później też mnie atakował. Czy zrobisz przeróbkę Władców Much? Raczej nie. Czy grałeś w Poppy Playtime? Zabawki w miniaturowej wersji zupełnie mi starszą. Opisz swój dom? Tak, mogę opisać. Więc tutaj jest mój pokój, w którym nagrywam, tutaj jest salon, tutaj jest kuchnia, tutaj jest łazienka, tutaj jest przedpokój. A, i dla ciekawskich, odszkodowanie za zniszczone drzwi od FBI nadal nie dotarło. Zrobisz następną przeróbkę Strażaka Srama? Możliwe, że zrobię. Czemu 3 marca 2023 o godzinie 12:26 okradłeś staruszkę? A, ciekawa historia. Akurat uciekałem przed FBI, ale niestety mnie doganiali. Nagle patrzę i jest staruszka, a tuż obok policja. Więc okradam staruszkę, by zwrócić uwagę policji. Oni zwracają na to uwagę, wkładają mnie do radiowozu i dzięki temu udało mi się uciec przed FBI. Co lubisz jeść? Różne rzeczy, nie chce mi się wymieniać. Lubisz słodycze i chipsy? Tak, lubię. Pies czy kot? Sprawdź sobie w poprzednim Q&A. AMMC61 czy Mark Sylence Mariego? Który youtuber lepszy? Nie wiem, nie kojarzę ich. Zobacz postacie z The Music Flex. Okej.
A few moments later.
Dobrze, już zobaczyłem. Gdzie jest świnka? Wyszedł po mleko. Czy lubisz chodzić do galerii? Nie odkąd miałem 6 lat zlikwidowali rusztowanie dla dzieci, a na jego miejsce postawili sklep z butami. Czemu stworzyłeś ten kanał? Niestety nie mogę odpowiedzieć na to pytanie, bo Urząd Skarbowy się zainteresuje. W jakim mieście mieszkasz? Niestety nie mogę odpowiedzieć na to pytanie, bo policja mnie namierzy. Ile masz lat? Niestety nie mogę odpowiedzieć na to pytanie, bo wyjdzie, że aby kupić alkohol użyłem lewego dowodu. Jaka religia? Niestety nie mogę odpowiedzieć na to pytanie, bo...
Stop it. Get some help.
Czy zrobisz animację Piggy w Roblox? Nie gram w Roblox, więc nie zrobię. Zrobisz przeróbkę Roboshrines? Może kiedyś, aktualnie mam dość dużo pomysłów na przeróbki. Czy jesteś w posiadaniu broni jądrowej? Tak, oczywiście, z przyjemnością wam pokażę. Dobrze, już jesteśmy. Na starcie chciałem podziękować panu Bogdanowi, który udostępnił dach bloku. Dobrze, to teraz wam pokażę broń jądrową. Dobrze, no tutaj jest najwięcej rakiet, wszystkie są wycelowane w moją szkołę, tak na wszelki wypadek. Tutaj też są, każda jest wycelowana w dom jednego z moich wrogów. Dobrze, to wszystko, idziemy do innego pytania. Czy byłeś kiedyś w więzieniu?
Tak, dwa razy. Raz za okradnięcie staruszki, było warto. I raz za polubienie mema o pakcie migracyjnym. Też było warto. Co chciało ciebie FBI w poprzednim Q&A? Za pewną rzecz, która jest tylko pomówieniem i nie ma na to żadnych dowodów. Kiedy Madame Gazela wymieni okna w klasie na plastikowe tam, gdzie chodzi Peppa? Obawiam się, że nie zależy to od Madame Gazeli, tylko od dyrektor Hieny. Zrobisz film o sąsiedzie? Tak, może w przyszłości nagram coś w stylu Geneza głównego złola. Ile masz lat? Ostatni raz mówię, nie odpowiem. Co lubisz robić, kiedy nie nagrywasz? Grać w moja znajoma świnka Peppa na komputerze. Ostatnio mam problem z Dumisą i informuję, że jeśli do końca tygodnia nie uda mi się jej przejść, to włącz cheaty. Masz dziewczynę? W sumie to by się przydało jakąś znaleźć, ale w sumie zaraz będzie nowy rok, to zapiszę sobie jako cel. Kto jest twoim idolem? Palion. Masz jakieś zwierzę? Tak, mam psa. Lubisz ziemniaki? Zależy, czy są w formie klusek, czy szkolnego pire. Zrobisz drugą część przeróbki z Szapata? Kiedyś miałem pomysł, jak to zrobić, ale kompletnie zapomniałem, więc raczej nie będzie. Oglądasz Paliona? Nie. Zrobisz przeróbkę Maxa i Ruby? Może kiedyś. Czy masz w domu drona opętanego przez Absolute Solver z Murder Drones? Odkurzacz się liczy? Jak tak, to tak. Jeśli tak, to czy sprawia on problemy? Tak, oczywiście, że sprawia problemy, zaprezentuję wam. Odkurzacz, jutro będą goście, proszę odkurzyć duży pokój. Zniszczyć świat! Nie, proszę odkurzyć duży pokój. Wybić całą ludzkość! Nie, odkurzyć duży pokój. Czy istnieją zalety posiadaniu w domu drona opętanego przez Absolute Solver? Niewielu wie, ale istnieją. Zaprezentuję wam. Odkurzacz, chodź tutaj. O co chodzi? Ej, proszę nie odkurzyć! I cyk, do pokoju brata. A nie, to jest postać z tego serialu, którego oglądać mi nie wolno, ponieważ uczy mnie przemocy. Aaaa! Cóż, trzeba było ze mną zaczynać. Co myślisz o SCP? Nie wiem, co to jest, więc nie mam zdania. Jeśli uda nam się wskrzesić wymarłe gatunki, to czy pogłaskałeś Dodo? Nie. Polecisz jakichś youtuberów? Tak, mogę polecić jakichś youtuberów. Więc polecam na pewno inne kanały z przeróbkami, na przykład Pasjan, Pepatologiczna Wieprzowina oraz Kuwę. Poza tym mogę też polecić Szygornysz oraz Johnny Operator. Ile masz dzieci w piwnicy? Niestety zero, ponieważ w piwnicy jest mało miejsca, a dla moich rodziców przetwory owocowe są ważniejsze niż jakieś tam dzieci. Zjesz mnie? Nie, nie mam takiego zamiaru. Czy będzie George sam w Nowym Jorku lub w Warszawie? Gratuluję zgadnięcia tytułu drugiej części. Czy lubisz Marvela? Nie wiem, nie znam typa. Czy masz podróbę Azora? Jak coś, to jest odkurzacz cyborga. Niestety mam, chociaż jak teraz myślę, to wolałbym już odkurzyć ręcznie niż się użerać z tym odkurzaczem. Czemu Świnka była przeróbka była zapowiedziana jako film, a to był short? Najpewniej chodzi o zapowiedź powrotu do szkoły. Chodzi o to, że początkowo chciałem, żeby to był dłuższy odcinek, ale wyszło, że to było kilka shortów pod rząd. Czy podoba ci się zwiastun Shreka 5? Chwila, to wyszedł zwiastun Shreka 5, muszę obejrzeć.
A few moments later.
Widzowie, co wy mi gadacie, że wy zwiastun Shreka 5, przecież widzę, że to AI robiło. Czy wiesz, że ma świnka jest w ciąży? Jeśli tak, to co tam sądzisz? Sądzę o tym to, że drugi raz nie nabiorę się na clickbaitie śmiesznego. Masz dziewczynę. A tak, zapomniałbym, muszę dopisać na listę celów na 2026. Czemu na końcu poprzedniego Q&A zabił cię catnap?
Bo niby go sprowokowałem, ale przecież to on zaczął. Ile dzieci trzymasz w piwnicy? A tak, w takim razie zapraszam, tutaj jest moja piwnica, spójrz sobie. Czy nagrasz gra swoje play? Chwila, moment. O nie! Czwarty raz z rzędu powtarzalne pytanie, to już jest rekord Guinnessa. Masz w planach założyć Instagram? Myślałem nad tym, ale potem sobie przypomniałem wszystkie opowieści, jak osoba A stalkowała osobę B na Instagramie, ale niestety polubiła jedno ze zdjęć, przez co osoba B dostała powiadomienie i się dowiedziała. Wierzcie mi, nie chcę dostawać powiadomienia za każdym razem, kiedy ktoś polajkuje filmik czy inne zdjęcie. Jaki jest największy koszmar tej świnki? Proszę, zaprezentuję wam. Tato, muszę coś powiedzieć. O co chodzi? Bo jestem homo, a to moja dziewczyna. Że co? Nie! Czy skoro w My Little Pony Celesta ma ponad 1000 lat, czy to oznacza, że w My Little Pony Equestria Girls też jest tak stara? Potwierdzam. Czy w George'a w domu poza nawiązaniami do pułapek ukryłeś też inne easter eggi? Tak, ukryłem tam inne easter eggi, dam tutaj na przykład Medela, który w rzeczywistości okazuje się być pomocnikiem w przebraniu, proszę tylko spojrzeć. Czy grasz w Fortnite? Nie. Czy grasz w Minecraft? Tak, gram. Czy grasz w Roblox? Obejrzyj uważnie Q&A, to się dowiesz. Biedronka czy Lidl? Nie wypowiem się, bo do najbliższego Lidla mam 3 km. Skąd ten pomysł wziął się na nagrywanie? Niestety, jak już wcześniej mówiłem, nie odpowiem. Jaką lubisz porę roku? Wiosna, lato, jesień, zima. Nie wiem, zastanawiam się między zimą i jesienią, kiedy nie ma robali, a latem, gdzie nie ma mojej matematyki. Nie wiem w sumie co gorsze. Czy znasz jakiegoś youtubera? Tak, mojego kolegę, który chce nagrywać, ale mu nie wychodzi. Czy lubisz święta? Tak, lubię. Czemu ukradłeś autobus z Warszawy z szoltą ucieczy ze szkoły? No, skądś ukraść musiałem, a z Warszawy był najtańszy transport. Jak to możliwe, że w tym całym szolcie, mimo że dzieci bilety nie obowiązują, to kanar i tak musiał swoić bilet? Powiem to tak, nie tyle co musiał, ale wiedział, że nie zdążył skasować. Marzec. Co? Kiedy koniec świata? To zależy, kiedy kliknę przycisk uruchamiający wszystkie atomówki naraz. Kiedy kabum? Wtedy, kiedy pinda z matematyki wstawi mi jedynkę. Kiedy? Najpewniej w czwartek, bo wtedy będzie sprawdzian. Znasz Undertale? Nie, nie znam. Jesteś Williamem Aftonem? Nie no, aż tak stary to nie jestem. Ile masz lat? Zdecydowanie mniej niż Afton. Kiedy Blaze? Nie wiem, aktualnie nie mam pomysłu, co zrobić w drugim odcinku. Co będzie na 30k? Ale 30k czego? Jabłek? Bananów? Ile masz kotów w piwnicy? 1.
Ale jeden czego? Jabłek, bananów.
Czy smuci cię fakt, że Shopee zostało usunięte z Polski? Dobrze, wyjaśnijmy sobie coś, Shopee wcale nie zostało usunięte z Polski, tylko zmieniło nazwę na Temu. Ej, mam takie pytanie, jak to możliwe, Szyszko, to są zwierzaki, a w pierwszym odcinku był taki odcinek, który był zoo i wytłumacz mi, jak to musi działać, jak to musi działać, jak tam nie ma takich zwierząt, które zaczynają przy tu i są i nie da się bez sensu ten odcinek zrobiony. Co? Czy znasz Sonika? Nie, nie znam. Jaka jest najlepsza postać z Poppy Playtime Chapter 4? Na pewno nie catnap. Czy nagrasz Doors Roblox? Ostatni raz mówię, nie gram w Roblox. Jakie kanały na YouTube oglądasz? Nie wiem, dużo ich jest, nie chce mi się wymieniać. W jakim województwie mieszkasz? Takim, które znajduje się na terenie Polski. Ile catnapów trzymasz w piwnicy? Tyle samo co kotów. Ulubiony miesiąc? Chyba grudzień. Kiedy byleby Egi część druga? Podaj miesiąc lub porę roku. Najpewniej w kwietniu będzie. Kiedy kolejny film z oceniania Blue? Jak Bungie i Chi wpłacą kaucję? Zrobisz mi serwer Minecraft?
Tak, oczywiście, że sobie ci serwer Minecraft, w sumie nawet nie chcę za to pieniędzy, tylko mógłbyś mi zrobić jedną przysługę? Chodzi o to, że za 2 tygodnie mam rozprawę na temat jednej rzeczy, której absolutnie nie zrobiłem i ktoś próbuje mnie wrobić, ale niestety nie mam ID. Więc będziesz mógł pójść do tego sądu i powiedzieć, że 26 lutego o godzinie 14 byłeś ze mną i nie wiem, na przykład graliśmy w piłkę, ale możesz powiedzieć cokolwiek. Jakie są twoje plany na przeróbki? Mam kilka planów, nie chce mi się wymieniać. Czy będzie przeróbka Peppy tytuł Ktoś zhakował zadania z matematyki, to będzie w częściach. Możliwe, że będzie. Co sądzisz o trzecim dziecku Mymy Świnki? Że Peppa będzie zadowolona, bo ma kolejnego podwładnego, a George będzie niezadowolony, bo znowu nie jest ulubionym dzieckiem. Kiedy powrócisz do nagrywania Minecrafta? W sumie to mogę nawet teraz wrócić. Dobrze, no to jesteśmy już w Minecrafcie i będziemy budować zamek. Dobrze, to tutaj postawimy kamień, tutaj kolejny, tutaj jeszcze kolejny. Widzowie, przepraszam, nagrywanie mi się wyłączyło, ale nie straciliście dużo. Tutaj zbudowałem zamek i właśnie tak wygląda. Jak coś, to był żart. Ale tak na serio, to mam mniej więcej pomysł na drugi kanał gamingowy, ale nie wiem, kiedy powstanie. Kiedy 10 minut Peppa? Jakby to była 10 minut Peppa, to już bym dawno wrzucił. Najpewniej będzie w kwietniu, ale wcześniej niż My Little Pony. Czy lubisz impresywa? Nie wiem, nie wypowiem się, tylko kilka filmów widziałem. Kiedy Murder Drones? No nie wiem, najpewniej będzie teraz. Że co? Atakować! O nie, tylko nie!